Cześć, serwisy Gamezilla.pl i Komputer Świat również przyłączają się do akcji wspierania badań nad wynalezieniem lekarstwa na stwardnienie rozsiane boczne, które jest bardzo ciężką chorobą dotykającą układu nerwowego, powodujące zwyrodnienie ośrodka motorniczego ciała, a następnie nawet do śmierci w wielu przypadkach. Pamiętajcie tylko, że nie chodzi tutaj o zwykłe oblewanie się wodą, ale fajnie byłoby, gdybyście dorzucili się również do tych badań. Liczy się każda złotówka, nie jest ważne, ile wrzucicie. Myślimy, że ta akcja jest bardzo ważna i że bardzo dużo daje, ponieważ według oficjalnych statystyk dotychczas zebrano ponad 40 milionów dolarów od czasu, kiedy te filmiki stały się internetowym viralem, więc robimy to. Zacznę od razu od nominacji, bo nie wiadomo, co się później ze mną stanie. Więc moje nominacje to Paweł Kozierkiewicz, Niezgrani Antyweb, Kuba Sobek z PSX Extreme i Thanh Le Tran z firmy Conquest Entertainment, oficjalnego dystrybutora produktów Nintendo na terenie Polski.
3, 4.
<coughs> Ła! Okej, jest rzeźko, stary. Pamiętajcie, że liczy się wpłacanie na rozwój badań nad lekarstwem na stwardnienie rozsiane. Po filmiku będziecie mieli linki, gdzie możecie bezpośrednio wpłacić. I jeszcze raz, Kozierkiewicz, Sobek, Thanh Le Tran. Teraz wasza kolej.